Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim!
Witamy was tak w odświętnym ubraniu, bo zaraz mam obronę.
<laughs> Tak się broni! Jezu, wiecie co? Nie mogę tego mówić, ale ja się tak strasznie stresuję. Ja się bardziej stresuję. Przyjęłam stres od Witka.
Może to dobrze, nie wiem, ja też trochę zacząłem się stresować. Zwłaszcza przez tą kamerę, ale mam takie, że a, jak coś nie pójdzie, to Klaudia nie wrzuci tego filmu, więc i gizi. No, ale no, będzie ciekawie. Jestem trochę zestresowany za czterdzieści pięć minut. Wchodzę prawie, no trochę dłużej, no ale zaraz będziemy jechać w sumie.
No.
Tak na wszelki wypadek, żeby trochę wcześniej. Ja też tam sobie pochodzę, postresuję się. Ach, już jesteś szokowana?
<sighs> No, Jezu, będę miała magistra w domu.
Jak się ubranie. No. Dobra, no to
I to nie byle jakiego, bo magister inżynier.
po całości zdarzenia, nieważne jak pójdzie, idziemy na rynek zjeść coś.
Tak. Dawać już teraz lajki dla Witka i subskrypcje, jak nie subskrybujecie.
Tak, to mi pomoże w zdaniu egzaminu. Na bank.
Tak, tak.
No i co? W sumie to tyle, tak pokrótce, bo, bo się stresujemy właśnie.
Na razie tyle. Idziemy. No.
<sighs> Masakra. Ale minęło te pięć lat.
Outfity w windzie. Ja jestem w zielonej sukience, w której już mnie wiele razy widzieliście i baletki te co ostatnio. I mam kwiatki, a reszta prezentów, no bo wiecie, dla promotora i recenzenta, a reszta prezentów jest już w aucie.
Tak.
I
A ja jestem tak o ubrany. Nie mam marynarki żadnej.
pięknie!
Mam mokasynki, nie wiem czy to pada, no ale mam nadzieję, że nie będzie to jakoś źle odebrane. Lubię ten outfit i w nim się dobrze czuję. A myślę, że to jest najważniejsze podczas obrony.
I wyglądasz elegancko.
Dziękuję.
Bardzo, bardzo ładnie, pięknie.
W ogóle przypomniała mi się taka anegdotka, jak znajomy kiedyś na Facebooku napisał, że zatrzasnął się w domu i nie zdążył na obronę swojej pracy magisterskiej.
How are you, Witold?
Tego, masakrycznie. Jesteśmy właśnie obok sali, w której zaraz będę miał egzamin. Już jeden trwa, dlaczego mówimy po cichu, mam nadzieję, że nie będzie słychać. Nie, można ściągnąć puszkę, ale nie wiem w sumie, nieważne. No i jestem trochę zestresowany, chyba nie chcę już nic powtarzać, bo boję się, że sobie coś namieszam. Będę szedł na żywioł. Mam nadzieję, że coś powiem. I że nie będę się bardzo plątał i zrobię y, a, u, bo to głupio wychodzi. A i Klaudia cały czas mówi, że mam niewyjściowe włosy. To są już gotowe prezenty, które oczywiście mam nadzieję, że dam, bo jak nie zdam, to nie dam.
Łapówki. Alko, alko. Pani jest eko, dlatego jest w takiej ekotorbie.
Tak.
I ja sama się strasznie stresuję. I tu jest Witold. I ktoś idzie.
Teraz zostaje uwieczniony wiekopomny moment ubierania rękawiczek do obrony. Co zazwyczaj nie jest spotykane. Mam spocone ręce ze stresu.
Witold zaraz idzie.
Idę zaraz. Już animacja jest puszczona na rzutniku. Także jest tak, będzie kino, jak powiedział przewodniczący komisji. To się stresuję.
Będzie git, nie stresuj się. Kto jak nie ty, nikt się na tym temacie tak nie zna.
Tylko jeszcze przed chwilą mówili o tym, jak trzeba się ładnie wypowiadać i w ogóle konstruktować między sobą, a ja stałem obok. I tak sobie myślę, no nie, jak będę się jąkał.
Taki był. Już skopałam Witka na szczęście.
Rozwalimy to. Razem.
I trzymam kciuki.
Trochę duszę się w tej maśce.
Tak właśnie wygląda obrona, tylko że wy nie czujecie, jak to, jaki to jest stres.
Gorzej. Napiszcie w komentarzach, czy czuliście stres.
Witek wszedł właśnie na obronę i trzymamy mocno za niego kciuki. Tak. Witold!
Mamy to! Pięć ze wszystkich. Ze stoku studiów pięć, z obrony pięć, z pracy pięć. Wow! I jeszcze pod sam koniec przewodniczący komisji powiedział mi, proszę się poważnie zastanowić nad studiami trzeciego stopnia, czyli studiami doktorskimi, po prostu szkołą doktorską. Więc no, jest to ciekawe i tutaj też y, pani promotor i recenzent powiedzieli mi, żebym się też nad tym poważnie zastanowił. Poszedł ewentualnie na staż na ten rok, a w przyszłym roku wrócił już właśnie jako podopieczny.
Trzymaj to, ja jestem taka happy, Boże.
Więc może być ciekawie. Dziękuję bardzo.
Ale wiecie co, to jest najlepsza komisja, jaką widziałam.
No.
Robiłam po prostu sesję wszystkimi te możliwymi telefonami.
Ja byłem po prostu w szoku, że sami wyszli z taką propozycją, żeby zrobić sobie wspólne zdjęcie. Moja praca im się podobała.
I mogę do... właśnie można dodawać na Facebooka.
Tak, więc super po prostu. A czekaj, a widzieli w ogóle moją pracę? Dobra, zaraz przyjdę.
Nie, właśnie nie.
A, to jest moja praca magisterska. Taka okładka. Pani promotor była bardzo zadowolona. Zrobiła nawet zdjęcie tej pracy. Żałuję, że nie nakleję jej tego, yy, ale nie wiedziałem też, jakie będą ten, może, ale no, czad po prostu, super, więc no zobaczymy, jak to dalej pójdzie.
No, może sobie sama nakleić. Ale komisja taka cudowna. I to jest na luzie.
A teraz oczywiście co? Yy, idziemy jeszcze zrobić zdjęcia moją grupą studiów, yy, którą miałem i potem jedziemy na rynek i oczywiście będę teraz dzwonił do rodziny.
Cześć.
<laughs> Ja się cieszę.
Dobra. No.
Nagrywamy to jeszcze raz, dlatego że poprzednim razem nie włączyliśmy mikrofonu.
Tak. Ale emocje dalej mi jeszcze nie opadły. W sumie bałem się, że opadną, ale nie opadły.
No, było super.
Było super. To była najlepsza obrona, jaką miałem. Serio. Po prostu wyszedłem z niej zszokowany.
I na jakiej ja byłam w ogóle. Jezu, ja jestem rozemocjonowana, bo super było.
To było coś wow. No, streszczając wam, no to wszedłem, przedstawiłem streszczenie swojej pracy. E...
Najpierw puściłeś swoją animację.
Potem puściłem swoją, po streszczeniu.
Aha.
Po streszczeniu puściłem swoją animację komputerową i odpowiedziałem na pytania komisji. Podczas animacji były wyraźne śmiechy, <laughs> więc przypuszczam, że mogła się podobać. Komisja zadała mi pytania, odpowiedziałem na nie. Męczyli mnie w niektórych pytaniach, ale ogólnie bardzo pozytywne. Eee, wyszedłem, po czym wróciłem.
Mhm. Bo wiecie, wychodzi się, czeka się na to, na ocenę.
Tak, na wyniki, tak to można nazwać, na wyniki. Wróciłem, dostałem ocenę bardzo dobrą, z całości, ze wszystkiego.
Ze wszystkiego. Czyli Witek będzie miał dyplom z wyróżnieniem.
No i e, najbardziej mnie w sumie zdumiły słowa przewodniczącego komisji pod sam, sam koniec, jak już mi złożył gratulacje. Powiedział, e, że żebym poważnie zastanowił się, czy nie chciałbym przystąpić na trzeci stopień studiów, czyli na studia doktorskie, do szkoły doktorskiej, więc wow, sami, sami zaproponowali, plus jeszcze potem i moja promotorka, pani promotor i pan recenzent również, no, również to podtrzymali.
Więc sami zaproponowali. Chodźmy na schodki jeszcze powiedzieć.
I tak się prezentuje, już możecie w końcu zobaczyć moja praca magisterska. Wiem, wygląda jak kolorowanka. Trudno, to moja praca, spersonalizowana. Specjalnie właśnie tutaj widzicie wszystkie postacie z mojej animacji, które były puszczane. Proszę, tak się oto prezentuje. Żegnaj wydziale. Pa, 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 pa. Do zobaczenia może na studiach, znaczy na szkole doktorskiej. Klaudia chciała jeszcze powiedzieć, że...
Teraz, pod koniec, jeszcze mieliśmy bardzo fajną rozmowę z...
Czekaj, chociaż tak o. No. Z moim...
Kto to jest?
To jest...
Koordynator, czy nie?
To jest pan, to jest doktor, który pisał mi recenzję do mojej pracy i przy okazji miałem z nim liczne zajęcia na moim tym drugim stopniu, bo ja miałem takie bardziej związane z komputerami. Zainteresowało go chyba to moje podejście, w sensie ta, ta, ten...
Też mówił, że warto pomyśleć nad doktoratem.
Tak, więc...
Jednak nie jest to aż takie ciężkie, jak myśleliśmy na początku.
Tak.
Jest, ale nie aż tak.
Jest ciężkie, ale nie aż tak, więc...
A że on jest bardzo zainteresowany tematem.
Tak, i zaproponował sam, że mógłbym...
Ale na razie nic nie mówmy, bo...
Tak, no żeby nie zapeszyć, nieważne. Zobaczymy, będziecie oglądać vlogi, więc zobaczycie na następnych, czy coś w tym temacie się zmieni. Raczej w przyszłym, znaczy raczej w przyszłym roku niż w tym, bo w tym roku są trochę inne plany.
No.
Zobaczymy, jakie będą. No i no.
Jezu, ja się zaraz popłaczę. Patrz, ale w ogóle jak ja tutaj przychodzę, to jacyś fajni prowadzący się trafiają.
No, naprawdę, Klaudia jest takim moim talizmanem szczęścia.
Już tak naprawdę po, jest godzina szesnasta, jesteśmy tutaj od dwunastej coś.
Tak, od dwunastej trzydzieści jakoś tak mniej więcej. Tyle czasu ja nie przypuszczałem, że my tutaj spędzimy. Przed chwilą żegnaliśmy się jeszcze z kolegą i koleżankami.
Mhm.
No jest no w sumie dużo do wspominania i tak dalej, więc fajnie.
Jest super było.
Jeszcze potem, jak powiedzieliśmy wam, że rozmawialiśmy przez trzydzieści minut z moim recenzentem, to potem spotkaliśmy moją panią promotor, którą, z którą również rozmawialiśmy trzydzieści minut, więc...
No i wiecie co? Cały wydział słyszał o pracy Witka.
Tak, nie wiem jak, ale zaczęli przychodzić do mnie ludzie, że o, pokaż, pokaż, bo, bo słyszałem, że taka ciekawa, nietypowa praca w ogóle na naszym wydziale. <laughs> Cieszę się, dziękuję. Miło pięć lat spędzonych, wzloty, upadki, wzloty, upadki, ale serdecznie wam wszystkim bardzo dziękuję.
Co teraz?
No i do zobaczenia.
Najgorzej, że zaczął mnie brzuch boleć, ponieważ okres.
No więc pojedziemy najpierw do domu.
No i co? Miało być tak pięknie. Mieliśmy jechać nad Wisłę, żeby popłynąć sobie stateczkiem. I bardzo dobrze, że nie kupiłam tych biletów, bo nie wiedziałam, o której się to wszystko skończy. Mieliśmy iść na obiad, mieliśmy sobie spacerować, pić kawkę z pięknym widokiem, mieliśmy wam to wszystko nagrać. Ale rozbolał mnie strasznie brzuch przez to, że okres i jesteśmy w domu. Witek poszedł do sklepu po cytr, żeby sobie wypić, a ja siedzę i się zwijam z bólu. A jeszcze najgorsze, że moje tabletki, leki się skończyły i teraz muszę brać jakieś głupie, nie wiem, ibupromy czy, nie wiem, ibuprofeny, które mało pomagają. No, ale nieważne, teraz chwila optymizmu. Witek się obronił, więc bardzo proszę o gratulowanie Witkowi w komentarzach, o łapkowanie, żeby było dużo lajków pod tym filmem. I jak nas nie subskrybujecie, to zostawiajcie subskrypcję. I teraz my będziemy świętować, chyba że Witek jeszcze będzie chciał wam coś nagrać. No i połączymy tego vloga z jutrzejszym dniem, więc jutro sobie pójdziemy nad Wisłę, przepłyniemy się stateczkiem i pójdziemy na obiad. Także nic straconego. A przynajmniej jutro będzie na luzie, no bo dzisiaj to w pół do siedemnastej w sumie dzień taki, wiecie, zmarnowany, więc zostałoby nam tak mało czasu i trzeba by w biegu wszystko robić, bo te stateczki pływające po Wiśle są do osiemnastej. O osiemnastej jest ostatni rejs, więc musielibyśmy iść tam głodni, bo nie zdążylibyśmy wcześniej zjeść obiadu, więc może lepiej, że jutro to sobie wszystko zrobimy. Ale Jezu, mam magistra w domu. Dzień dobry, mamy kolejny dzień.
Dobry wszystkim. Tak.
Jesteśmy w windzie, a to jest magister!
Gdzie? Żartowałem.
No i proszę, jak Witek pięknie wygląda.
W paski jestem.
I te paski mają taki sam kolor jak y, trampki, no.
Moje lampki, faktycznie. Znaczy to specjalnie, żeby nie było.
A, ładnie.
A Klaudia, pokaż jak ty jesteś ładny, daj, patrz.
Dobrze. Ja mam na sobie sukienkę, którą dostałam od babci. Yy, martensy. Pod spodem mam kolarki, dlatego że...
Podniosłaś na wizji sukienkę, Klaudia.
No dobra, mam kolarki, dlatego że mam okres i po prostu jest mi tak wygodniej. No i torebka. I patrzcie, jak mi się włosy falują. A wiecie dlaczego? Bo zagłębiłam się w pielęgnację włosów i daję teraz...
Dlaczego?
Yy, aha, myję tą metodą O M O, czyli najpierw maska, później mycie, później znowu maska, a później jeszcze daję glutka lnianego. I dzisiaj i tak mam mniej pofalowane niż zazwyczaj, co nie?
Tak.
Ale dobra.
Piękne są.
I jedziemy na rynek i jak nam się uda, to popłyniemy sobie statkiem.
Statki.
To jest statek?
Nie wiem.
Czymś popłyniemy po Wiśle.
No właśnie.
Zabieram Witka na wycieczkę. Dzisiaj już mnie brzuch nie boli, to znaczy bolał mnie, ale wzięłam tabletki i mi przeszło.
I może weźmiemy jeszcze tabletki na wszelki wypadek, jakby cię zaczął boleć.
Nie, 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 nie zacznie.
Mieliśmy chwilę grozy.
Nagraliśmy już ten klip i chcieliśmy zobaczyć... A nie, przerwało nam nagrywanie.
Tak.
Chcieliśmy zobaczyć, czy wszystko jest ok i pokazuje nam, że nie ma dostępu do karty. Nie wyświetlały się żadne pliki, kompletnie żadne.
Klaudia powiedziała, że zaraz się popłacze.
Tak, bo tam jest, no nie zgraliśmy sobie tego, co nagrywaliśmy wczoraj z obrony i wyłączyliśmy aparat, włączyliśmy i teraz niby jest wszystko ok. Jesteśmy pod światło, ale yy, nie będziemy się ustawiać w drugą stronę, dlatego że wtedy nas razi, a nie mamy okularów przeciwsłonecznych.
Nie.
No i tak jak mówiłam, hmm, chcieliśmy się przepłynąć statkiem, no bo z okazji Witka obrony. I ja już znalazłam sobie tam, gdzie chciałam, żebyśmy płynęli, ale niestety nie było już albo miejsc, albo po prostu już nie odpływali o tej godzinie. I przeszliśmy dosłownie dwadzieścia metrów dalej i tutaj siedzi pani na takim pomoście i akurat są miejsca i będą jeszcze odpływać i będziemy chyba za dziesięć minut? Za dziesięć minut jakoś tak.
Tak. No.
Super. I jeszcze była cena pięćdziesiąt złotych, a pani nam spuściła. Także.
Kit. Pytała się, czy nagrywamy. Powiedziała, że nagrywaliśmy na YouTube, że nagrywamy na YouTube'a.
I możemy nagrywać.
Będziemy mogli nagrywać.
Ja się boję, ja się strasznie boję, bo
Klaudia się boi, że będzie mała łódka.
no, bo tam miało być większe tam obok, a tutaj chyba będzie coś małego, a właśnie, bo jak płynęliśmy już na takim większym statku, to mnie mdliło nad morzem, a tutaj i to jest godzina.
Ale tutaj przynajmniej nie ma dużych fal. Jak coś, to cię wysadzimy w trakcie.
Ale już tam bujało. Czułeś, jak tam buja?
Ale tam jest fajnie, mi się podoba takie bujanie.
A mi jest niedobrze.
Ja bym się nadawał na marynarza.
Jesteśmy już po.
Było superancko.
Czekaj, nie widzę cię. O, tu jesteś.
Było świetnie, naprawdę było tak fajnie. I mieliśmy, wiesz ile?
Zgadzam się.
dwadzieścia minut gratis.
Ło, panie. No, udało się nam.
Godzina pięćdziesiąt złotych, my mieliśmy czterdzieści złotych i prawie półtorej godziny.
Tak, udało nam się, faktycznie.
Było super. Ale ty podobało ci się?
Zapraszamy tutaj, o. Tak, podobało mi się bardzo. Naprawdę. Było super.
To dobrze.
I ja lubię właśnie pływać łódką. Wszelaką.
A mi nie było niedobrze, więc fajnie.
A Klaudii nie było niedobrze. <laughs> Nie, naprawdę było super, ekstra. I ja chcę jeszcze kiedyś. A gdzie teraz idziemy?
Teraz się zastanawiamy, czy idziemy na kawę i czy idziemy tutaj, albo drineczka, tutaj, czy tutaj, czy Malekon, czy widok, czy na obiad.
Mhm. No. No właśnie. A jaki chcesz obiad? Jak coś? Czekaj, muszę tego.
Chyba burgera, ale nie jestem pewna. A ty co chcesz?
Ja chcę chyba burgera.
Chyba burgerki.
Dzień dobry. Jesteśmy przed bramą. Pod Wawel.
Tak, chcieliśmy tam wejść na dziedziniec. Nie wejdziemy.
Nie, jest zamknięte. Nie wiemy.
Zamknęli nam.
Nie wiem, czy to tak za późno, czy po prostu ze względu na zaistniałą sytuację, bo dawno już tutaj nie byliśmy, więc w sumie nie wiem, może się coś pozmieniało?
Już za późno? Nie wiem, ale nie wejdziemy sobie na Wawel, bo tak dawno nie było nas tutaj.
Nie wejdziemy. No właśnie.
Ej, ostatnio byliśmy z Krystianem.
Tak, byliśmy, no. Ale przy okazji po...
To wiesz, jak to dawno temu było? Kiedy Krystian był?
Kiedy? Nie mam pojęcia.
W zimie? Nie.
Ej, no...
Jesienią?
Czekaj. No jakoś...
Krystian, kiedy byłeś? Dzisiaj widzieliście Wisłę?
Tak.
Tak jak obiecaliśmy. Jeju, jaki ten vlog jest w ogóle...
A tam jeszcze nie byliśmy. Bogaty.
No.
Strasznie.
Jak nie będzie dużo lajków.
Jeszcze teraz hamburger. To, to w sumie dalej będziemy nagrywać.
Tak.
No właśnie.
Ale będzie przykro.
Będzie przykro. I
Bo wiecie, Witek jest magistrem, należą mu się lajki.
Klaudia, Klaudia ma w ogóle coś takiego, że teraz mówi, że ma jakiś taki do mnie dziwny ten,
Tak, jakoś... Jak, jak, no, jak Witek się, o Jezu, stał magistrem, to tak zaczęłam czuć się dziwnie.
jakiś większy respekt czy co, nie wiem, ale
Nie wiem, dziwnie, straszne. To jest, jak o tym nie myślę, to jest tak jak wcześniej, <laughs> tak jak było przed tą obroną. A jak sobie zacznę wyobrażać, że Witek jest magistrem, to w mojej głowie pojawiają się takie myśli, że jak byłam dzieckiem, to mi się wydawało, że magister to <gasps> stary, poważny człowiek.
najlepsze jest, najlepsze jest to, że póki co to ja użyłem słowa, sformułowania, że jestem magistrem dwa razy, a Klaudia już z pięćdziesiąt dzisiaj. No, idziemy coś zjeść.
No.
Zamówiliśmy dwa burgery, Toronto i
Mądra.
Montreal, tak. E, jeden jest taki nasz, to jest chyba Mon- Montreal, jest nasz? Tak. Montreal jest nasz, w sensie my go zawsze zamawiamy i to jest właśnie ten z serem pleśniowym. A drugi to jest Toronto, nowy, inny, bo uwaga, z gruszką w occie, więc będzie ciekawie. I zamówiliśmy jeszcze frytki, też nietypowe, bo są w sosie i to jeszcze przykrytym serem. Będzie ciekawie. Tam, tam. Piękne nasze burgerki. To jest ten mój, czyli Montreal i Klaudii Toronto. I tutaj uwaga,
Ja jestem tego ciekawa.
ja, weź poruszaj widelcem.
Ja muszę spróbować.
Pierwszy, pierwszy kęs, dawaj. Jak coś słyszycie, to są deskorolkarze, bo jest ich tutaj bardzo, bardzo dużo.
No, ojej, komary mnie gryzą.
Idziemy się napić, drinkować.
Zjedliśmy. No, a właśnie mówiliśmy, że było pyszne?
Nie.
Było pyszne, naprawdę było tak dobre.
Było pyszne. Tak.
No, ale te frytki to, to nie w moim stylu, bo to było zalane takim sosem pieczeniowym i posypane serem.
Tak, nie.
Myślałam, że będzie okej. Takie o.
Nie, to nie to.
No, bo to rozmoczone frytki.
Bo już się żegnamy, tak?
No właśnie, tak, żegnamy się.
Dobra, żegnamy się. Eee, tak.
Także jak wam się podobało i jeżeli gratulujecie Witkowi, to macie zostawić łapkę w górę.
Tak. I kliknijcie czerwony przycisk subskrybuj jeszcze, jeśli, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście.
No i tyle, i wchodźcie na Instagramy i całą resztę znacie już.
Tak. Tak, dokładnie.
No.
No to i kończymy. Pa.
I tyle, bye.
Bajo.